W tej lekcji będziemy szukać określonego wyniku przy pomocy opcji szukaj wyniku w Excelu. To narzędzie znajduje się również w karcie dane w sekcji prognoza, analiza warunkowa oraz szukaj wyniku. To będzie ostatnie narzędzie, które będziemy omawiać z zakresu karty prognozowania. Pozostałe są to menadżer scenariuszy oraz tabela danych. Jeśli jesteś zainteresowany tymi opcjami, zachęcam Cię do poszukania informacji na ten temat, chociażby w pomocy Microsoft Office. Szukanie wyniku jest to narzędzie, dzięki któremu możemy obliczyć, znając ostateczny wynik, co się składa na składowe, które tworzą ten ostateczny wynik. Czyli sprawdza się to idealnie, kiedy mamy, znamy jakiś nasz określony plan. W tym przypadku, jeśli chodzi o to zadanie, chcemy uzyskać marżę pięćdziesiąt procent na naszym produkcie i musimy się dowiedzieć, po jakiej cenie mamy sprzedać ten produkt, aby uzyskać właśnie taką marżę. Na początku chciałbym Cię ostrzec, że często mylone są dwa zagadnienia, właśnie marży i narzutu. Te wzory na te dwie zmienne są bardzo podobne, jednak w przypadku marży wzór stanowi iloraz zysku przez cenę jednostkową sprzedaży. Można powiedzieć, że w naszym przypadku jest to dochód, który stanowi cenę jednostkową sprzedaży razy ilość sprzedaży, a także rabat, który udzielamy naszemu klientowi. Zysk jest to natomiast różnica dochodu oraz wszystkich kosztów, czyli jeśli odejmiemy dwadzieścia osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery od naszych kosztów, to otrzymamy zysk. I jeśli ten zysk osiem tysięcy czterysta sześćdziesiąt podzielimy przez nasz dochód ze sprzedaży, czyli naszą wartość sprzedaży przez dwadzieścia osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery, to otrzymamy, że przy tej konfiguracji naszych składowych otrzymamy marżę trzydzieści procent. My chcielibyśmy się dowiedzieć, po jakiej cenie mamy sprzedać nasz produkt, pozostawiając tą samą ilość sprzedaży oraz ten sam rabat dla naszego klienta, aby otrzymać marżę na poziomie pięćdziesiąt procent. W tym celu skorzystam właśnie z narzędzia szukaj wyniku i mamy okno dialogowe szukania wyniku. Najpierw musimy ustawić komórkę, która zawiera formułę. Nasza formuła, czyli formuła, która oblicza naszą marżę, znajduje się w komórce B trzynaście. Zobaczmy, czy tak jest. I jak wspomniałem, dzielimy tutaj komórkę B dwanaście, czyli nasz zysk, przez wartość sprzedaży, która znajduje się w komórce B sześć, podpisana jako dochód. Wracam więc do naszego okna i aktywuję komórkę B trzynaście, w której mieści się właśnie formuła obliczająca marżę. W polu wartość wpisuję moją docelową wartość marży, jaką chcę otrzymać, czyli jest to oczywiście pięćdziesiąt procent. Wpisuję pięćdziesiąt procent. W polu zmieniając komórkę zaznaczam tą składową mojej formuły, którą chcę zedytować w taki sposób, aby uzyskać nasz cel, czyli marżę na poziomie pięćdziesięciu procent. Naciskam Enter, klikam OK i to narzędzie działa na zasadzie iteracji. Jest tam taki algorytm, który szuka tak długo, nasza pętla jest wykonywana tak długo, aż tutaj cena jednostkowa będzie na takim poziomie, kiedy wynik równania, czyli w tym przypadku nasza marża, wyniesie pięćdziesiąt procent. Klikam OK i już widzimy, że nasza komórka B trzy, która miała zostać zmieniona, została zmieniona na sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden i przy tej cenie jednostkowej nasza marża wyniesie pięćdziesiąt procent.